No to cześć, witam w pierwszym poradniku dotyczącym Minecrafta. No, dzisiaj nauczymy się kopać. Eee, <laughs> nie no dobra, żartowałem. Dzisiaj nauczymy się y, robić deski, craftingować deski. Dobra, no to co, lecimy na górę, poszukamy drzew, tutaj jest dużo drzew. No i kopiemy. Jedna deska, znaczy, no właśnie, zbieramy. To jeszcze nie des- deski. Zetniemy całe drzewo. Dobra, okej. To teraz wciskamy klawisz E. No i te tutaj, dre-, te drewno tutaj przesuwamy do crafting, do pola crafting. No i jak widzimy, nasze deski zostały utworzone. Klikamy prawym przyciskiem myszy raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Jak widzimy, <clears throat> z jednego drewna powstają cztery deski. No i co, teraz te deski możemy przesunąć tutaj na nasz pasek. Wciskamy E, wybieramy i możemy z tych desek budować. No i co, to by było na tyle. Tak jak mówiłem, będą to krótkie poradniki na początku dla bardzo początkujących graczy. No i co, zapraszam na następne odcinki. Do usłyszenia. Hej.